Dzień dobry, nazywam się Robert Fryczkowski i jestem trenerem. Ciąg dalszy obliczeń. W poprzednim materiale mówiłem Państwu o roli wizualizacji. Jak fajnie jest czasem wziąć sobie ołówek i sobie coś przeliczyć, ponieważ media mówią nam różne rzeczy. Mówią tyle dwutlenku węgla, tyle ozonu, taka jest dziura ozonowa, taka jest choroba szalonych krów, takie jest coś. Media nam rzeczy różne mówią, ale pomyślałem sobie, fajnie jest to przeliczyć, na przykład zobaczyć, ile wydziela dwutlenku węgla nasza cywilizacja, a ile wydziela dwutlenku węgla na przykład jeden, jedyny wybuch wulkanu. Prawda? I na przykład proszę spojrzeć, że nie wiem, czy Państwo pamiętają, ale jak był pogrzeb pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego, to wtedy był wybuch wulkanu, takiego pylistego, który wyrzucił z siebie dużo pyłu i przestały latać wtedy samoloty. To znaczy tam kto chciał, to przyleciał, a kto nie chciał, to nie miał świetny pretekst, żeby nie przylecieć. Wiem, że jakiś prezydent jakiegoś kraju afrykańskiego, chyba Algieru czy kogoś, po prostu wsiadł awionetkę i przyleciał takim małym samolocikiem. Nawet dało radę. Natomiast no to był idealny pretekst. Do czego zmierzam? Do tego, że naukowcy oszacowali wtedy, tylko jest o tym dość cicho, że ten wulkan wyrzucił do atmosfery wtedy, w czasie tego jednego wybuchu, tyle dwutlenku węgla, ile nasza cywilizacja wyprodukowała od początku okresu industrialnego, czyli powiedzmy od pierwszych maszyn parowych w XVII wieku, tam XVIII, kiedy naprawdę weszły te prawdziwe maszyny parowe, a nie były to eksperymenty, czy tam te dymarki, to od tamtej pory cały dwutlenek węgla, jaki wyprodukowaliśmy, to wyrzucił ten jeden wulkan. Ja uważam, że powinno się dyrektywą europejską zabronić wulkanów i zabronić tej emisji wulkanom po prostu. No, skoro jest taka możliwość, no trzeba próbować po prostu. Jak mi się nie zabroni, to one będą tak sobie emitować, a przecież to jest niedopuszczalne. Żarty żartami. Jeśli chodzi o ciąg dalszej wizualizacji, to bardzo często mówi się, no wyprowadzono ze skoku Wołomin 10 miliardów złotych. I tak sobie mówimy 10 miliardów, 10 miliardów, ale jest to kwota zupełnie dla większości ludzi abstrakcyjna. Jest to nic nie znaczy. Mówi się 10 miliardów. No tak jakbyśmy powiedzieli, no w tym mieszkaniu jest 10 milionów tam bakterii jakichś, albo 10 bilionów. Powyżej pewnej kwoty, prawda? Powiedzmy 500 plus, 1000 plus, 2000 plus, 3000 plus. Ja myślę, że krajanie to tak dobrze liczą do kwoty 4-5 tysięcy złotych, czyli takiego naprawdę dobrego, luksusowego samochodu. Natomiast później te kwoty już się po prostu zlewają.
I teraz uświadommy sobie, ile to jest 10 miliardów złotych skrojonych z jednego tylko skoku. Policzyłem Dacia Logan albo Sandero, bardzo dobre samochody, po 30 tysięcy złotych. One są trochę tańsze, one kosztują po 28, 27, ale pomyślałem tak, po 33 nawet je policzyłem. Nie róbmy dziadostwa, niech to będzie auto z klimą, z zagłówkami przy tylnych fotelach, z ogrzewaną tylną szybą, może nawet z radiem. Niech to będzie naprawdę dobre auto, nie że jakaś taka bida, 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 tylko dobre auto za 33 tysiące. Notabene nie wiem, czy Państwo wiedzą, że najbardziej ekonomicznym na polskim rynku autem nie jest właśnie Yaris hybrydowy czy jakieś inne wynalazki, tylko najtańsza Dacia Logan 1.2 MPI z fabrycznym gazem. Zobaczcie sobie do statystyk. Jest to auto, gdzie najtaniej na rynku, najtaniej, w godnych warunkach przejeżdżamy 100 km. Nawet hybrydy Toyoty, bardzo zaawansowane technologicznie, pomijam cenę zakupu już takiego Yarisa, a gdzie Yarisa, gdzie Sandero? Przez Sandero jest samochodem większym, przestronniejszym, przy dobrej trwałości, to jeżeli te 30 tysięcy, czy tam więcej, nawet różnicy jeszcze dołożymy sobie do paliwa, to to wychodzi w ogóle katastrofalnie dla tych samochodów hybrydowych. Ale po prostu właśnie Dacia Logan, Dacia Sandero, 30 tysięcy. Policzyłem, że za 100 tysięcy możemy kupić 3 takie samochody w dobrej jakości, nie jakieś dziadostwo. Czyli możemy pójść do producenta pomimo skali zakupu i powiedzieć, chcemy, żeby miał klimatyzację, dobre radio i na przykład nawigację. I to będzie pewnie miał, prawda? I jeszcze dostaniemy komplet zimowych opon, dywaniki. Więc za 100 tysięcy kupujemy 3 samochody, tak? Za 100 tysięcy samochody. Za milion kupujemy 30. Czyli mamy do wyboru albo kupić jedno Maserati SUV-a, takiego wyposażonego we wszystko, albo 30 Dacia Sandero. Też bardzo godnych, fajnych samochodów. Zobaczcie Państwo, jak to jest. Czyli mamy za 100 tysięcy samochodów, za 100 tysięcy złotych kupujemy 30 z takich samochodów. Dacia Sandero znowu pada w pełnej wersji. Czyli za 1 miliard, nie wiem, czy dobrze liczę, kupujemy 30 tysięcy Daci. 30 tysięcy Daci. Czyli za całe wyprowadzone pieniądze, 10 miliardów, tylko z tej jednej instytucji. Przecież nie liczymy różnych innych dziesiątek takich jest skoków, tylko w mikroskali przecież nie liczymy tam afer paliwowych, takich, śmakich, różnych, prywatyzacyjnych, takich, sprzedaży poniżej ceny, jakiś tam korwet. No to nie myślimy o tym. Myślimy tylko o jednym skoku, jakimś malutkim miasteczku w Wołominie. To zobaczcie, że można było za miliard kupić 30 tysięcy Daci, a za całą kwotę wyprowadzoną, czyli ukradzioną, 10 miliardów, można kupić 300 tysięcy Daci. 300 tysięcy i ani kawałka więcej, no bo tutaj po przecinku, ale 300 tysięcy. 300 tysięcy samochodów. Ja nie wiem, czy ja dobrze liczę w ogóle. Policzyłem, że gdyby postawić je wszystkie ciasno na placu, To plac miałby szerokość 1 kilometra. Wyobraźcie sobie, kilometr idziecie i stoją w rządku ciasno. Jeden samochód przy drugim, jeden samochód przy drugim, jeden samochód przy drugim, jeden samochód przy drugim. Po horyzont, kilometr macie przed sobą. Kilometr. Kilometr. No to się idzie, ile się idzie kilometr? Kilometr się idzie 10 minut, szybkim krokiem. Czyli od pierwszego samochodu do ostatniego 10, dobrze mówię? Kilometr się idzie, tak, 10 minut. No się idzie 6 na godzinę takim bardzo szybkim krokiem, czyli byście szli 10 minut, 10 minut. A jeżeli jesteście z segmentu 50+, to byście nawet szli 15 minut. A jak z segmentu 60+, no to nawet byście mogli iść 20 minut z jedną bazą przystankową po środku. A jak z segmentu 70+, no to jest skomplikowana sprawa generalnie, ale zakładamy, żebyście szli 10 minut. 10 minut byśmy szli, prawda? 10 minut idziemy sobie, 10 minut. 10 minut idziemy i jest samochód gęsto przy samochodzie, tak policzyłem. I teraz jest plac, gdzie są na szerokość, stoją samochody na kilometr, a na długość ten plac ma 6 kilometrów. Wyobraźcie sobie plac, który ma szerokość kilometra i 6 kilometrów długości, gęsto zastawiony nowymi samochodami, Dacią Sandero i Logan, w dobrych wersjach. Nie w jakichś najbidniejszych, tylko w taką z klimą, ze wszystkim, bo przy tej skali zakupu, nie targując się, bo w salonie ona kosztuje 28 tysięcy. Więc jakbyśmy poszli do producenta i powiedzieli, dzień dobry, chcemy kupić 300 tysięcy samochodów, no to byśmy tam ten plac miałby na przykład nie 6 kilometrów, a 8. Wyobraźcie sobie Państwo, że w jednej tylko małej instytucji finansowej poległ ekwiwalent placu samochodów, to nakarmmy tym wyobraźnię, szeroki na kilometr i długi na 6 kilometrów, czyli idziemy dziarskim krokiem godzinę od początku placu do końca i mijamy zderzak w zderzak, zderzak w zderzak samochody. Nowe, pachnące, dla których wiele rodzin w Polsce taki samochód jest marzeniem niedoścignionym, bo te rodziny nigdy nie zakumulują 30 tysięcy złotych. Nigdy. Zakumulują może 3 tysiące złotych, może 5. O, w dobrym roku. Ale 30? Nigdy. To są rodziny, które nigdy nie miały nowego auta, nawet takiego za 28 tysięcy. Dobrze jest sobie takie rzeczy wyobrażać, jakoś tak wizualizować. Może powinienem tym się zająć, żeby czasami przewizualizować pewne rzeczy. Właśnie zwyczajnie, kredkami, flamastrami narysować właśnie na przykład na tym jednym arkuszu samochody, które coś tam na przykład. Na przykład są warte tyle, ile wydatki miesięczne kogoś tam. Albo na przykład przeliczać wydatki różnych komisji państwowych na Dacia Sandero i zobaczyć, ile Dacia Sandero można kupić by było. Ile Dacia Sandero kosztuje nas na przykład to, że mamy prąd po tyle, albo mamy prąd po tyle, albo mamy prąd po ileś tam.
Takie wizualizacje, wydaje mi się, karmią wyobraźnię i przeskalowują nam abstrakcyjną kwotę 10 miliardów złotych na taki plac. Bo teraz, kiedy ja sobie myślę o skoku Wołomin, to nie myślę o tym sobie, że to jest 10 miliardów, tylko sobie myślę, wyobrażam sobie plac pięknych, nowych, kolorowych samochodów, których większość Polaków nigdy nie będzie takiego miała. Takich samochodów marzeń, Dacia Sandero to naprawdę ładny samochód, w dobrym wyposażeniu, szerokim na kilometr i długim na 6 kilometrów. Niesamowite. Morze samochodów. A to jest tylko jeden mały przekręt. No mały, nie mały, ale taki, no, który nigdy nie będzie wyjaśniony. A te wszystkie inne? Och, Boże kochany. Niesamowita sprawa. Życzę Państwu dobrego samochodu, z dobrą instalacją gazową, z dobrą klimatyzacją, nowego, pachnącego. Niech to będzie Dacia Sandero, czemu nie? Czym się różni ktoś, kto jeździ Audi Q8 od tego, kto jeździ Dacią Sandero? Oni myślą, że się różnią, ale tak naprawdę niczym się nie różnią. A za różnicę tych rzeczy można zrobić mnóstwo fajnych, dobrych przedsięwzięć życiowych, aczkolwiek ja nie neguję sensowności istnienia Audi Q8. To jest piękny samochód i zachwycający, jest to przejaw technologii i takie samochody powinny być. Nie każdy musi jeździć Dacią Sandero, ale w dobrze zarządzanym kraju każdy powinien po oszczędnym roku pracy móc sobie taką Dacię Sandero kupić. I właśnie to jest ważne. Wszystkiego dobrego.